Witajcie! Ja jestem Baranek, a to jest kolejny odcinek serii Like Scrap. No, tak to teraz nazwałem. I od razu przejdźmy do rzeczy. Witam się z wami po raz drugi już w Scrap Mechanic. A to dlatego, że postanowiłem, że skoro już zapowiedziałem takie odcinki, to niech się ich pojawi więcej, a nie tylko jeden o stołu, który się chowa. Otóż, nie owijając w bawełny, zaczynamy. Yy, znowu musiałem się tu witać, pamiętacie przecież. A więc ekwipunek. Jak widzicie, jestem na troszeczkę, może by tak to ująć, starszej wersji. I dlatego tu nie widzę nic, co by nazywało się bramka logiczna. W jakiś sposób logiczno-bramkowata, ale nie mam takiej. No do tego trzeba sobie radzić, bo niektórzy ludzie na przykład nie chcą płacić za Scrap Mechanic albo znajdują jakąś tańszą wersję po prostu, tylko że ona jest zawsze stara. No i dlatego wymyśliłem, że jakby obejść się z takimi bramkami logicznymi. No tutaj jest taka pierwsza, bo jak wiemy, to jest taki śmieszny niebieski klocek, coś jak ten, albo taki. I kiedy się coś odpowiednio zrobi, to on się tam zaświeca i yy, odpowiednio jest tam logiczność ustawiona. Na przykład taka pier- pierwsza bramka, to jest, że kiedy klikną się te dwa guziki, to wtedy się przesunie ta ściana i będziemy mogli coś zobaczyć. Także uwaga, magia. Bum! Ściana się otwarła i tu mamy tęczę cudowną. Nikt się tego nie spodziewał. A teraz jeżeli odkliknę jeden z tych guzików, ściana się zamyka. Teraz zrobimy odwrotną kombinację. Dalej jest zamknięta. Tylko kiedy są oba wciśnięte, to się otworzy. A teraz co się tu dzieje? Otóż jest to zrobione wszystko na tym oto mechanizmie. Bardzo proste. Ten, gu-, e, ten guzik aktywuje tego kontrolera, ten aktywuje tego. Ten kontroler jest, jeżeli staniemy, teraz stąd tylko wyjść, pod tym kątem, to zauważycie, że ta linia przechodzi dalej, tu jeszcze, a ten idzie bezpośrednio, bo teraz usunąłem, czyli że do kontrolera tego jest podpięty górny, do kontrolera po prawej jest podpięty dolny. I teraz tak mniejsza z tym. Kiedy klikam guzik ten, wtedy sygnał, jak widzieliśmy, dociera do kontrolera tego, czyli do dolnej, a tu jest o trzydzieści stopni ma się obrócić, a więc kliknijmy ten guzik. Jak widzicie, obróciła się ta dolna część ta o trzydzieści stopni. Tu jest detektor postawiony, który kiedy coś nad sobą ma, to oczywiście się obróci. Także e, dlaczego to jeszcze teraz, jak widzicie, teraz wejdę na to. O, i się obróciło.
E, jak to jest tutaj zrobione dalej? Do drugiego kontrolera sterującego górnym rotorem jest podpięty ten guzik. Kiedy go klikam... Nie. Halo? Co się stało? Ej, hej, czekaj. Tu się usunęło. Dobra, przepraszam, mój błąd. O. Kiedy... A więc wracając. Kiedy jest kliknięty ten guzik, ten rotor obraca również o trzydzieści stopni. Wtedy ta deska pojawia się nad detektorem. On wysyła sygnał do tego rotora, który obraca umieszczony tutaj rotor i ściana się wtedy otwiera. Bardzo prosty system. W ten sposób mogę również robić na więcej bramek logicznych i zaraz to pokażę w praktyce, gdyż moje tłumaczenie, jak wiecie, nie jest perfekcyjne. E, a więc teraz bierzemy, obracamy tu sobie to. Zrobię tu może jeszcze takie małe podniesienie. O. Jakiś obszar zaznaczamy. I teraz tak. Szykujemy guzik jeden i guzik drugi. I co kolejno? Ustawiamy rotora. Na rotora ustawiamy dwa klocki. Na te dwa klocki ustawiamy kolejnego rotora, a na te ustawiamy trzy. Teraz bierzemy, ustawiamy e, trzy kontrolery. Nieważne w sumie w którą stronę. I musimy pan najpierw sobie ustawić. Pierwsze trzy są może w sumie na razie bez tego. Pierwsze dwa są po to, żeby obrócić, a trzeci jest tylko po to, żeby wykonać jakąś dalszą czynność. Czyli w pierwszym ustawiamy sobie, najpierw musimy to połączyć, a więc tak, tak. Ustawiamy sobie trzydzieści stopni, a teraz łączymy ten tu i ten tu i tu też ustawiamy trzydzieści stopni. Teraz klikamy oba guziki i jak widzimy, położy się to dokładnie w tym miejscu. Czyli tutaj teraz to, to nie działa, też nie działa. To musimy znaleźć takie miejsce, w którym to najzwyczajniej tutaj na pewno, ale teraz nie jestem pewny, czy jak to zrobię? O, proszę.
O. I teraz idealnie wchodzi nam na nasz detektor. Także jak widzicie, jeden guzik kliknięty, odpowiadający za to na dole, po obróceniu sam nic nie zdziała. To nie wejdzie w obszar działania detektora. I dopiero kiedy klikniemy drugi, to się stanie. Tak samo jeżeli wyłączę pierwszy, to też nie zadziała. A teraz robi, zrobię jeszcze na trzeciego, a więc ustawiamy kolejny, kolejny guzik. O, tak symetrycznie. Już go połączę od razu. Eee, I jeszcze muszę tu, tylko najpierw to trzeba powyłączać. Tu dostawiamy. No w sumie te odległości są nieważne, tylko żeby wam łatwiej było po prostu odnaleźć, który się ma obrócić i kiedy. A więc łączymy teraz tego z najwyższym i ustawiamy trzydzieści stopni i klikamy wszystkie. I teraz widzicie, że to zatoczyło kąt dziewięćdziesiąt stopni, jak ktoś umie liczyć. A więc dokładnie w tym miejscu mogę sobie ustawić sensor. I teraz mam stuprocentową pewność, że tylko kiedy są włączone wszystkie, on się aktywuje. Ten jest wyłączony, te dwa działają, więc nie działa. Teraz zrobimy taką sytuację. Też nie działa. A więc jeszcze robimy taką sytuację. Nie działa. I tak dalej, kiedy są cała reszta wyłączona, to już nie zadziała. W taki sposób możemy to następnie powielać cały czas coraz więcej, a więc dołożyć kolejny, przedłużyć sobie o trzy. Polecam ten na pierwszy na dwa, a potem kolejny o trzy zrobić. Dołożyć kolejny guzik i tak możemy taką bramkę logiczną sobie w nieskończoność powielać. To potem po prostu to jest najzwyczajniejsze w świecie łączenie, a jeżeli chcemy, no to po prostu przestawimy w odpowiednie miejsce ten detektor. Że na przykład kiedy są włączone te trzy, to się coś stanie, a nie jeżeli są włączone wszystkie. No na przykład wtedy przejedzie za daleko. A teraz jak zobaczymy, jeżeli tu przestawię to na trzydzieści, no nie na czterdzieści pięć, a na trzydzieści, to jak widzicie, zatoczyło to taki cudowny łuk i teraz możemy tu ustawić i też będzie wykrywało. Także to jest w sumie wszystko, co jest w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, czy coś jeszcze pokazać. Mogę jeszcze y, się pobawić na przykład, że y, teraz załóżmy, że tak. I chodzi o to, żeby nie były włączone wszystkie, więc wyłączam ostatni. Ten jest prosto. Więc teraz działa. Kiedy kliknę wszystkie, bum, nici z tego wyjdą. W taki sposób również teraz przez przypadek mo można, nie wiem, odkryciem to nazwać. Odkrycie to takie słabe może.
Zrobimy taki słupek, wejdę na to. Mogę, zrobimy kolejną platformę. W taki również sposób można tworzyć bardzo fajne, kręcone schody. Tylko że to już zależy od tego, jaki kto ma gust do schodów. Po prostu ustawiamy odpowiednio, e, takie rzeczy. Cztery mamy raz, dwa, trzy, nie, trzy. I teraz tylko to musimy połączyć. A nie, cztery. Dziwny jestem. E, łączymy to po prostu. I w każdym ustawiamy początkowy stan o te trzydzieści stopni. Już całość nam się obróciła. Teraz mnie to zepchnie. No. Cudowna katapulta. Łaludziu! Co tu się dzieje? Przejść muszę na drugą stronę, a więc teraz kolejny trzydzieści stopni. Jeżeli potem jest za daleko, to można oczywiście to sobie zmniejszyć na piętnaście stopni. No i te cudowne kręcone schody tak można by w nieskończoność prowadzić. No widzicie, one tak ładnie zakręcają, jakby tutaj potem jeszcze pododawał kolejne takie segmenty, na przykład jeszcze kolejne trzy. Zobaczycie, że to już zrobi pełny obrót. No to chyba każdy się domyślił, to nie trzeba jakoś specjalnie tłumaczyć. A więc teraz kolejne musimy połączyć do tych, co jeszcze nic nie mają. Ten już ma, jak widzę, ten nie ma, więc teraz R znowu trzydzieści. Łączymy teraz z tym i też ustawiamy trzydzieści i do ostatniego. I trzydzieści. No i teraz nasze cudowne schody są już bardzo porządnych rozmiarów, po prostu potem sobie to można ciągnąć. A co jeżeli teraz bym, y, każdy z tych wyresetował albo ustawił coś, to chyba nie zadziała. No, nie zadziała. Chyba że... Chyba że... W sumie teraz to już powinienem odcinek skończyć, ale co tam robimy dodatkowe rzeczy?
Dobra, nieważne. W każdym bądź razie mam nadzieję, że wam się podobało. Robiłem dodatkowe kręcone schody. Pokazałem wam mniej więcej, jak robić, jak zastępować bramki logiczne na nowszych wersjach. Także każdy z was teraz będzie już to umiał zrobić. I w sumie teraz się z wami żegnam. Mam nadzieję, że zrozumieliście coś z tego. Jak już mówiłem, z tłumaczenia nie jestem najlepszy, ale z wymyślenia owszem. Także bardzo wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Like Scrap i cześć!